Panie i panowie, chłopcy i dziewczynki, kochane dzieciaki, czas na wakacyjne odcinki programu Po lekcjach. Superbohaterowie Lego Marvel wracają w wielkim stylu. Kolejny raz wspólnie będziemy ratować świat. Wasi ulubieni prowadzący Namu i Brzoza. Pasjonujące historie, mrożące krew w żyłach akcje i przede wszystkim świetna zabawa. Oglądajcie program Po lekcjach. Już dziś o piętnastej trzydzieści tylko w Polsat Games.
Całkiem niezły i agresivo jeden na czterech. Czy ktoś go zastopuje? Panie i panowie, piąta mapa! Rogue to wygra, chociaż Requiem musi coś zmienić. Quadra! Rogue mistrzem Ultraligi!
Wakacje to czas, w którym żar bezlitośnie leje się z nieba. Przedstawimy wam siedem gier na gorące lato.
A się wczułeś teraz, bo dużo, dużo mówisz o tym.
Lubię. No, ja lubię gadać bardzo.
Lubisz mówić o tym, jak jest być youtuberem to.
Mhm, to prawda.
Przynieście obrożę.
O, wow.
Nie martw się.
Będziemy robić sztuczki?
Co?
Będziemy robić sztuczki? Magiczne?
Co?
Magiczne.
Nie słyszę, co?
A, to jest ta obroża, o którą pytałeś. No.
Pamiętasz, jak mówiłem, że nie będę używać jej w wywiadzie z tobą?
Ta. Mogę ci powiedzieć, jak się tego używa.
Gdzie mieszkasz?
Jak chcesz. W Warszawie.
Gdzie mieszkasz? Pokaż to.
Bo już czas wyjść, czas zabłysnąć, bo każdy będzie spoglądał, komentował, bo wygląda dobrze, naprawdę dobrze, bo aż trudno oderwać wzrok, trudno się nie obejrzeć. Niech zobaczą, niech usłyszą, bo liczy się pierwsze wrażenie. Toyota C H R, napędzana zachwytem.
Postęp nie bierze się znikąd. On wynika z historii. Dziś w Hyundaiu budujemy auta od podstaw, ze stali, którą sami wytwarzamy. Ale najpierw odbudowaliśmy nasz kraj. I oto jesteśmy, nieustannie się rozwijając. Nadchodzi przyszłość. Nowa Kona Electric, dostępna w salonach Hyundai.
Każdy dzień zaczynam z kroplami Systane Complete. Dzięki nim nic mnie nie ogranicza. I podejmuję każde wyzwanie.
Nie daj się zatrzymać dzięki Systane Complete, kroplom nawilżającym o kompleksowym działaniu, które przynoszą ulgę suchym i podrażnionym oczom. Dwie krople Systane Complete i nic cię nie zatrzyma.
Dwie krople Systane Complete, by sprostać codziennym wyzwaniom.
Cześć kochani!
Dziś testujemy danie street food od Winiary. Najpierw makaron w sosie curry po tajsku. Mm, Okej, ja to widzę tak.
A mój makaron w sosie słodko-kwaśnym po chińsku. Mm, to taki klimat.
A kuskus po marokańsku?
Musicie sprawdzić sami.
Odkryj street food od Winiary.